Po przeanalizowaniu wszystkich możliwości finansowanych został zmieniony projekt na budowę Centrum Rehabilitacji Sportu na terenie M O S I R w Sanoku. Jeśli chodzi o tą zmianę, spowodowane zostało to tym, że w dniu drugiego czerwca dwa tysiące szesnastego roku gmina złożyła do ministra sportu wniosek w ramach działania dotyczących inwestycji programu o szczególnym znaczeniu dla sportu. Ten wniosek otrzymał pozytywną opinię i też został skierowany do tak zwanego wieloletniego planu. Jeśli chodzi o stan dzisiejszy przygotowania tej inwestycji, wygląda on następująco. ósmego marca dwa tysiące szesnastego roku Gmina Miasto Sanok zawarła umowę w drodze wyłonionego w drodze przetargu nieograniczonego wykonawcę na wykonanie koncepcji i programu funkcjonalno-użytkowego na budowę basenu. Firmą, która podjęła się tego trudu, była firma A R T, czyli Architektoniczne Przedsiębiorstwo Usługowo-Handlowe z Krakowa, mieszczące się na ulicy Wielopole osiemnaście B. Na dzień dzisiejszy gmina otrzymała już taki program i w tej chwili jest on, e, po prostu jak gdyby oceniany i sprawdzany. Ale oprócz tego gmina też otrzymała pismo z Ministerstwa Sportu i Turystyki, które nakłania, nakłada pewne zadania, aby ten nasz, e, program, czyli budowa Centrum Rehabilitacji Sportu na terenie M O S I R w Sanoku, został przyjęty do tak zwanego planu rocznego na rok dwa tysiące siedemnasty. W zasadzie powinniśmy spełnić wszystkie warunki, za wyjątkiem jednego. Jest to kopia decyzji pozwolenia na budowę. Warunki te musimy spełnić do dnia dwudziestego ósmego dwa tysiące siedemnastego roku. Więc no niestety czeka nas tu ciężka, trudna praca. Myślę, że podołamy i po prostu te dokumenty wszystkie po prostu dostarczymy, żeby po prostu ten, mm, obiekt został wpisany do finansowania w roku dwa tysiące siedemnastym. Jeśli chodzi o zakres, jaki został opracowany w koncepcji, więc jest to rozbiórka istniejących funkcjonalnych na terenie, na terenie obecnego, że tak powiem, placu budowy, czyli po prostu przygotowanie pod inwestycje i następnie budowa budynku Centrum Rehabilitacji Sportu, budowa kompleksu basenów zewnętrznych z zapleczem socjalno-szatniowym, budowa wod-, wodnego placu zabaw, budowa placu zabaw dla dzieci, budowa dwóch boisk do piłki plażowej, budowa, budowa siłowni zewnętrznej, budowa dróg dojazdowych obsługujących inwestycje, budowa elementów zagospodarowania terenu, czyli mała architektura, ogrodzenie terenu.
Według po prostu koncepcji powinniśmy to wykonać jako dwuetapowo. Pierwszy etap obejmowałby pracę związaną z budową obiektu Centrum Rehabilitacji Sportu z częścią rehabilitacyjną oraz odnową biologiczną obejmującą wszelkie niezbędne pomieszczenia do prawidłowego funkcjonowania obiektu oraz zapewnienie odpowiednich standardów dla osób korzystających z obsługi biurowej. Dalej, budowę drogi wewnętrznej wraz z wjazdem, budowa miejsc postojowych dla samochodów osobowych, budowa części dojść dla pieszych. Więc po prostu mówiąc to w prosty sposób, polegałoby na tym, żeby tak poprowadzić budowę, żeby nowy obiekt był oddany w momencie, kiedy zostanie zlikwidowany stary. Czyli w pewnym momencie byłaby budowa basenów, że tak powiem, krytych, ale te, które obecne są, dalej by funkcjonowały. Na tym po prostu obecnym obiekcie są zaprojektowane miejsca postojowe. Oprócz tego w koncepcji jest uwzględniona po prostu cała architektura związana z odnawialnymi źródłami energii. Poza tym, jeśli chodzi o etap drugi, obejmowałby budowę kompleksu boisk zewnętrznych, budowę wodnego placu zabaw, budowę placu zabaw dla dzieci, budowę dwóch boisk dla, dwóch boisk dla piłki plażowej, budowę siłowni zewnętrznej, budowę obiektów zaplecza technologicznego, wodnego placu zabaw, budowę ogrodzenia i terenu i po prostu obiektów do monitorowania. Więc na dzień dzisiejszy koszt szacowany całej inwestycji jest określony pomiędzy dwadzieścia pięć a trzydzieści milionów złotych. Myślimy, że do współfinansowania ze środków, które prawdopodobnie otrzymamy z Ministerstwa Sportu, które są w tej chwili do poziomie do pięćdziesięciu procent, będziemy po prostu na pewno pozyskiwali jeszcze środki na wykonanie tak zwanej ter-, odbudowy odnawialnych źródeł energii w ramach programu operacyjnego województwa podkarpackiego. Myślimy, że uda nam się też pozyskać środki z P F R O N-u i jeśli będzie możliwość, cały czas analizujemy inne jeszcze źródła dofinansowania.